Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gwiazdozbiorami, której celem jest zachęcenie Was do spoglądania w niebo i pokazanie, jak niezwykłe obiekty są tak naprawdę w zasięgu amatorskich obserwacji. Dziś odwiedzimy gwiazdozbiór Panny, jeden z najciekawszych gwiazdozbiorów nocnego nieba, ponieważ na jego terytorium znajduje się supermasywna gromada galaktyk Virgo, w skład której wchodzi ponad dwa tysiące galaktyk. Dodatkowo kilkadziesiąt z nich możemy obserwować już za pomocą amatorskich teleskopów. W Pannie odnajdziemy także piękne gwiazdy, układy podwójne, a także gromadę kulistą. To wszystko przedstawię Wam w tym filmie. Zapraszam!
Gwiazdozbiór Panny z powierzchnią tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery stopni kwadratowych jest drugim co do wielkości gwiazdozbiorem na sferze niebieskiej. Najlepiej widoczny jest wiosną, zlokalizujemy go bardzo łatwo, ponieważ sąsiaduje z wolarzem, na tle którego świeci pomarańczowy, bardzo jasny Arktur. Spuszczając wzrok trzydzieści stopni na południe od Arktura, bez trudu odnajdziemy osamotnioną, błękitną Spikę, najjaśniejszą gwiazdę konstelacji Panny. Zastanawiające jest to, że wiele starożytnych kultur widziało w tym rejonie nieba dziewicę lub boginię. Według mitologii greckiej piękną panną jest bogini Demeter, patronka urodzaju, płodności i rolnictwa, trzymająca w dłoni kłos zboża dokładnie w miejscu, w którym świeci Spika. Dla starożytnych Egipcjan była to Izyda, opiekunka rodziny i symbol płodności ziemi, a starożytni Rzymianie widzieli w niej Ceres, boginię żniw. Przyjmując jako punkt odniesienia płaszczyznę dysku galaktycznego Drogi Mlecznej, z naszego ziemskiego punktu widzenia gwiazdy konstelacji Panny znajdują się niemal nad naszymi głowami. Dlatego patrząc w ich kierunku zaglądamy również w bezkres głębokiego kosmosu znajdującego się nad naszą galaktyką. Na sklepieniu niebieskim skutkuje to tym, że Panna jest gwiazdozbiorem znacząco oddalonym od świetlistej wstęgi Drogi Mlecznej. Najjaśniejszą gwiazdą konstelacji jest Spika. Jej nazwa wywodzi się z łacińskiego Spica Virginis i oznacza kłos panny. W wyobrażonej figurze gwiazdozbioru znajduje się właśnie w miejscu, w którym panna trzyma w dłoni kłos zboża. To tak naprawdę układ dwóch błękitnych, gorących gwiazd okrążających wspólny środek masy w czasie czterech dni. Krążą tak blisko siebie, że z Ziemi nie jesteśmy w stanie wizualnie rozdzielić ich za pomocą żadnego teleskopu, ale dowiodły tego spektroskopowe badania widma, dlatego nazywamy Spikę gwiazdą spektroskopowo podwójną. Szybka rotacja i ogromne siły pływowe sprawiają, że są to ciała zdeformowane, mocno spłaszczone na biegunach i rozciągnięte w okolicach równika. Spika z jasnością prawie jeden magnitudo zajmuje piętnastą pozycję na liście najjaśniejszych gwiazd ziemskiego nieboskłonu. W rejonie nieba, w którym się znajduje, jest dość osamotniona, brak tutaj innych równie jasnych gwiazd.
Kolejnym obiektem, na który naprawdę warto zwrócić uwagę, jest gwiazda Gamma Virginis, nosząca imię rzymskiej bogini przyszłości Porrimy. To druga pod względem jasności gwiazda w konstelacji Panny. Zlokalizujemy ją bardzo łatwo, przesuwając swój wzrok piętnaście stopni na zachód od Spiki. Tu mamy do czynienia z naprawdę bardzo interesującym obiektem dla astronomów amatorów. To układ dwóch białych gwiazd o bardzo podobnej jasności i okresie orbitalnym wynoszącym sto sześćdziesiąt dziewięć lat, znajdujących się trzydzieści dziewięć lat świetlnych od nas. Odległość między nimi na niebie co osiemdziesiąt cztery lata zmienia się z trzech dziesiątych sekundy łuku do sześciu sekund łuku. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych obie gwiazdy można było zobaczyć jeszcze za pomocą zwykłych amatorskich teleskopów. W maju dwa tysiące piątego roku gwiazdy minęły się w najmniejszej odległości. Dla obserwatorów z Ziemi zlały się niemal w jeden punkt, a ich rozdzielenia można było dokonać tylko za pomocą ogromnych teleskopów lub specjalnych technik takich jak interferometria plamkowa. Nagranie, które widzisz, zarejestrowano w maju dwa tysiące jedenastego roku za pomocą czternastocalowego teleskopu. Obecnie oddalają się już od siebie. W dwa tysiące dwudziestym roku odległość między nimi wyniesie trzy sekundy łuku, co przy dobrych warunkach obserwacyjnych umożliwi rozdzielenie tego układu teleskopami dającymi powiększenie sto pięćdziesiąt razy. Najdalej siebie znajdą się w roku dwa tysiące osiemdziesiątym dziewiątym. Wśród gwiazd konstelacji Panny na uwagę zasługują jeszcze trzy inne ciała niebieskie. Na północ od Porrimy odnajdziemy Minelaufę, czerwonego olbrzyma większego od naszego Słońca, ale chłodniejszego i niewiele masywniejszego. Prawdopodobnie posiada mniejszego towarzysza, ale nie zostało to jeszcze potwierdzone. Inną ciekawą gwiazdą jest Zawijawa, która może zainteresować nas z tego powodu, że jest żółto-białą gwiazdą, całkiem podobną do naszego Słońca i odkryto przy niej trzy gazowe olbrzymy. Kolejną gwiazdą, którą powinniśmy się zainteresować, jest Winogrodnik, czyli z łaciny Vindemiatrix. Heliakalny wschód tej gwiazdy przypadał na okres zbioru winogron, stąd jej nazwa. Znajomość pozycji tego żółtego olbrzyma będzie nam jednak potrzebna w innym celu. Mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Vindemiatrix a Denebolą z konstelacji Lwa kryje się prawdziwe bogactwo konstelacji Panny. W tym miejscu znajduje się masywna gromada galaktyk Virgo, będąca jądrem supergromady lokalnej, w skład której wchodzi również nasza mała grupa lokalna. Droga Mleczna wraz z Wielką Galaktyką Andromedy i Galaktyką w Trójkącie znajdują się na obrzeżach supergromady lokalnej. Patrząc w kierunku gromady Virgo, patrzymy dokładnie w kierunku jej centrum, które znajduje się od nas w odległości około sześćdziesięciu milionów lat świetlnych.
Obiekty, które za moment Wam przedstawię, wymagają bardzo dobrych warunków atmosferycznych i ciemnego nieba. Ponadto do ich satysfakcjonujących obserwacji będziemy potrzebowali minimum ośmiocalowego teleskopu. Mówiąc satysfakcjonujących, mam tutaj na myśli rozróżnienie kształtu poszczególnych galaktyk czy dopatrzenia się szczegółów w ich strukturach. Przez mniejsze teleskopy czy duże lornetki będziemy mogli faktycznie potwierdzić, że te galaktyki tam się znajdują, ale przypominać one będą jedynie delikatne szare mgiełki, natomiast galaktyki z jaśniejszymi jądrami będziemy mogli pomylić z gwiazdami. W tym rejonie nieba liczba galaktyk jest kolosalna, więc przedstawię Wam tylko te najjaśniejsze, te, które warto poznać na samym początku. Jeżeli obserwujesz niebo przez teleskop lub kiedykolwiek masz taki zamiar, ich odnalezienie wprawi Cię do poszukiwania tych słabszych obiektów i otworzy furtkę przed poznawaniem tajemnic głębokiego nieba.
Podróż po świecie galaktyk konstelacji Panny rozpoczniemy od łańcucha Markariana. To układ ośmiu galaktyk usytuowanych na niebie w postaci lekko zagiętego łańcucha. Najjaśniejsza jest M osiemdziesiąt sześć. To masywna galaktyka eliptyczna znajdująca się w centrum gromady Virgo, widoczna już w lornetkach. W dwa tysiące ósmym roku zaobserwowano włókno zjonizowanego wodoru łączące ją z galaktyką N G C cztery tysiące czterysta trzydzieści osiem, która wspólnie z N G C cztery tysiące czterysta trzydzieści pięć tworzy parę galaktyk znaną jako Oczy. N G C cztery tysiące czterysta trzydzieści osiem była kiedyś normalną galaktyką spiralną, jednak na tę chwilę wygląda na mocno zdeformowaną. Wszystko wskazuje na to, że owe włókno wodorowe łączące ją z M osiemdziesiąt sześć jest konsekwencją zderzenia obu obiektów w przeszłości. W tak gęsto upakowanej gromadzie takie wydarzenia to normalka. Około piętnastu minut łuku na zachód od M osiemdziesiąt sześć bez problemu odnajdziemy drugą co do jasności galaktykę w łańcuchu Markariana M osiemdziesiąt cztery. To galaktyka soczewkowata, odległa od nas o sześćdziesiąt milionów lat świetlnych. Z jej centrum wychodzą dwa słabe dżety obserwowane tylko w zakresie radiowym. Warto rzucić okiem nieco na południe, w pobliżu M osiemdziesiąt cztery i M osiemdziesiąt sześć znajduje się typowa galaktyka spiralna z poprzeczką nachylona do nas pod małym kątem. Na fotografiach widać duże zagęszczenia ciemnego pyłu otaczające supermasywną czarną dziurę znajdującą się wewnątrz niej. W łańcuchu Markariana znajdziemy jeszcze parę galaktyk N G C cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden i cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem, między którymi dochodzi do interakcji grawitacyjnej, oraz galaktyki N G C cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy i cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem. Te dwie ostatnie znajdują się już na terytorium gwiazdozbioru Warkocza Bereniki.
Najmasywniejszą galaktyką całej gromady Virgo jest M osiemdziesiąt siedem, zwana inaczej Virgo A. Charakterystyczną cechą tej galaktyki jest odkryty w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku jet wychodzący z samego jądra. Promieniuje w zakresie rentgenowskim, gamma i radiowym, ale widoczny jest także w zakresie optycznym. Jego długość szacuje się co najmniej na pięć tysięcy lat świetlnych. Galaktyka posiada bardzo aktywne jądro, w którym znajduje się jedna z najmasywniejszych czarnych dziur, jakie kiedykolwiek odkryto. Ta potężna galaktyka zawiera prawdopodobnie sto bilionów gwiazd oraz nadzwyczaj dużą liczbę gromad kulistych dochodzącą do trzynastu tysięcy. Dla porównania Droga Mleczna ma ich około dwustu. M osiemdziesiąt siedem zobaczymy już za pomocą lornetki. Namierzymy ją około jeden stopień na wschód od łańcucha Markariana. Przesuwając się jeszcze jeden stopień na wschód, dotrzemy do M osiemdziesiąt dziewięć. To kolejna galaktyka eliptyczna z aktywnym jądrem, która wydaje się idealnie kulista. Może to jednak być spowodowane jej ułożeniem względem Ziemi. M osiemdziesiąt dziewięć posłuży nam do zlokalizowania ciekawszej moim zdaniem M dziewięćdziesiąt. To galaktyka spiralna dziesiątej wielkości gwiazdowej z jasnym jądrem, ustawiona do nas pod dość małym kątem. To, co odróżnia tę galaktykę od większości, jest to, że jej linie widmowe ulegają przesunięciu ku fioletowi, co oznacza, że porusza się ona w naszym kierunku, zbliżając się do Drogi Mlecznej. Przy pomocy dwunastocalowych i większych teleskopów można próbować zobaczyć nieregularną galaktykę I C trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy. Przesuwając swój wzrok na południe trafimy na M pięćdziesiąt osiem, galaktykę spiralną z poprzeczką, która w mniejszych teleskopach może przypominać galaktykę eliptyczną. Dopiero ośmiocalowy teleskop przy dobrych warunkach obserwacyjnych ukaże nam jej poprzeczkę ustawioną w kierunku wschód-zachód. Większe teleskopy ukażą nam jeszcze więcej szczegółów. Kolejnego niesamowitego obiektu nie musimy szukać zbyt daleko. Wycieczkę po ścisłym centrum gromady Virgo zakończymy na galaktyce M sześćdziesiąt. Odnajdziemy ją już tylko cztery i pół stopnia na zachód od Vindemiatrix oraz półtora stopnia na północ od gwiazdy Rho Virginis. Obserwując ją przez teleskop dostrzeżemy również słabą galaktykę spiralną N G C cztery tysiące sześćset czterdzieści siedem, znajdującą się kilka milionów lat świetlnych za nią. Nieco na południe znajduje się najjaśniejsza galaktyka całej gromady Virgo M czterdzieści dziewięć. To potężna galaktyka eliptyczna, która choć rozmiarami przypomina M osiemdziesiąt siedem, to nie jest tak masywna jak ona. Widoczna jest już za pomocą lornetek, a długo naświetlane profesjonalne zdjęcia ukazują w niej ogromną liczbę gromad kulistych, a nawet obiektów mgławicowych.
Z dala od centralnego nagromadzenia galaktyk gromady Virgo odnajdziemy M sześćdziesiąt jeden. To jedna z największych galaktyk gromady. Ustawiona jest do nas w taki sposób, że oglądamy ją od strony bieguna galaktycznego, przez co możemy podziwiać ją w pełnej okazałości. Prawdopodobnie jej średnica wynosi sto tysięcy lat świetlnych, czyli mniej więcej tyle, ile średnica naszej Drogi Mlecznej. Galaktyka ta zajmuje drugie miejsce pod względem zaobserwowanych w niej supernowych. Więcej naliczono tylko w słynnej galaktyce Fajerwerk. Na sam koniec wycieczki po galaktykach Panny zostawiłem osamotnioną, prawdopodobnie niezwiązaną z żadną gromadą galaktykę M sto cztery nazwaną Sombrero, ponieważ przypomina trochę słynny meksykański kapelusz. Jest bardzo widowiskowa, ma jasne jądro, słabo rozwinięte ramiona spiralne i otacza ją pas ciemnego pyłu przecinający centralne zgrubienie, widoczny już w amatorskich teleskopach. Fantastycznie M sto cztery prezentuje się na zdjęciach w podczerwieni. Ośmiocalowe teleskopy w sprzyjających warunkach pokażą również jej bogate w gromady kuliste sferyczne halo jako pojaśnienie wokół galaktyki. Dzieli ją od nas trzydzieści milionów lat świetlnych. Niełatwo ją zlokalizować, ponieważ na niebie nie leży w pobliżu żadnych jasnych gwiazd. Znajduje się jedenaście stopni na zachód od Spiki. W odnalezieniu może pomóc łańcuszek gwiazd czwartej i piątej wielkości gwiazdowej odchodzących od Spiki na zachód. Sombrero tworzy z ostatnimi dwiema gwiazdami trójkąt niemal równoramienny. W gwiazdozbiorze Panny znajdzie się także atrakcyjny obiekt dla miłośników gwiezdnych gromad. Dokładnie w połowie drogi pomiędzy gwiazdami Syrma oraz Ri al-Awwa natrafimy na urodziwą gromadę kulistą N G C pięć tysięcy sześćset trzydzieści cztery. Gromada ta oddalona o ponad osiemdziesiąt tysięcy lat świetlnych od nas i siedemdziesiąt tysięcy lat świetlnych od centrum Drogi Mlecznej to obiekt stanowiący nie lada wyzwanie. Jej dostrzeżenie za pomocą lornetek może utrudniać pomarańczowy olbrzym zlokalizowany bardzo blisko niej. W dużych lornetkach może być widoczna jako delikatne pojaśnienie blisko gwiazdy. Nawet przy pomocy dużych teleskopów dwunasto- i czternastocalowych nie rozbijemy gromady na pojedyncze gwiazdy, a ujrzymy zaledwie delikatne mrowienie gwiazd przy jej krańcach. Na koniec trzeba wspomnieć, że Panna jest gwiazdozbiorem zodiakalnym, przecina ją ekliptyka, czyli pozorna droga Słońca na sklepieniu niebieskim. Słońce gości w niej prawie półtora miesiąca, więc najdłużej spośród wszystkich trzynastu gwiazdozbiorów, które odwiedza w ciągu roku. W Pannie znajduje się również punkt wagi, czyli jedno z dwóch miejsc, w których na sferze niebieskiej ekliptyka przecina równik niebieski. W starożytności ten punkt znajdował się w konstelacji Wagi, stąd jego nazwa. Jednak w wyniku precesji osi obrotu Ziemi od siedemset dwudziestego dziewiątego roku przed naszą erą jest już w Pannie i powoli opuszcza ten gwiazdozbiór. W dwa tysiące czterysta czterdziestym roku przejdzie już do Lwa. Przejście Słońca przez punkt wagi oznacza naturalnie równonoc jesienną.
W pobliżu ekliptyki na niebie porusza się również Księżyc, dlatego często zakrywa gwiazdy tej konstelacji. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim powrócą zakrycia Porrimy, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym zakrycia Spiki. Panna odwiedzana jest również przez planety.
I to już wszystko w tym filmie. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało i jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam do zasubskrybowania kanału i sprawdzenia innych filmów, jeśli interesuje Cię tematyka. Na koniec zostawiam Was z piękną fotografią łańcucha Markariana i okolicznych galaktyk, której autorem jest pan Janusz Wiland. Dzięki i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!